Nie wiem dokładnie czemu, ale czasami w tych materiałach z Universe Sandbox urywa mi trochę dźwięku w niektórych miejscach, więc nie wszystkie moje wypowiedzi są idealne. Ale to nie jest istotne, ponieważ dzisiaj pobawimy się w Universe Sandbox po raz drugi. Ja nazywam się Gabriel, miło mi was powitać w tym materiale. Dzisiaj obejrzymy sobie m.in. układ Nearby Stars, który pokazuje, jak wygląda układ gwiazd nieopodal naszej kochanej centralnej gwiazdy, czyli Słońca, który to pokazuje nam, jak to będzie wyglądało <laughs> w ciągu tysięcy lat, które uciekają od chwili obecnej. Zbliżmy się do niektórych z tych gwiazd, zobaczmy, jak to wygląda. Chyba, o, no takie ładne ciałka. Co ciekawe, możemy sobie również, nie możemy za bardzo niestety rysować konstelacji na tych różnych elementach. Wow. <laughs> Chyba żem wleciał nieźle w tą... O, landing. Tu wylądujemy? Haha, można lądować na tych gwiazdkach. Fajnie. No to jest Wolf 359. Co ważne, przestrzeń z tyłu można zmieniać. Ona jest gdzieś... Czy ja pamiętam? Chyba tu w opcjach, jeżeli dobrze pamiętam. A może i nie. No nie, można też wejść w pełny ekran. Jak na razie gram w oknie, żeby to troszeczkę lepiej funkcjonowało. No, między innymi chcemy zobaczyć, co będzie, jeżeli wstawimy tu... Przeskoczmy do Słońca. Sun. Tak, to z powrotem do naszej kochanej gwiazdki. Gdzie nas znowu, kurczę, coś... Chyba coś odpaliłem, nie tak? No, nie. Syriusz, największa gwiazda w okolicy. Ale nas interesuje Sun. Sun, Sun, Sun. Jest. Będąc w środku tego układu, spróbujmy odpalić to troszeczkę inaczej. Wstawmy tu coś. Ja myślałem nad jakąś większą gwiazdą. V Canis Majoris. To jest duża gwiazda.
Wstawmy ją tu. To było interesujące. Chyba zapomniałem zrobić to... Nie, wiecie co, zrestartujmy to jeszcze raz. Powinienem był to zrobić na pauzie. Zobaczmy, jak będzie wyglądał MTC Plus, kiedy go wstawimy gdzieś tu. Wycentrujmy na nim. Właśnie wstawiłem wielką gwiazdę pośród innych gwiazd. <laughs> Zmniejszmy to do 15 minut i odpalmy układ. Teraz będziemy to troszeczkę przyspieszać. W ogóle to weźmy w... Tak. I zobaczmy, czy grawitacja tej wielkiej gwiazdy coś zmieni. Aha, tak one się przesuwają generalnie. No nie wygląda to ciekawie, bo chyba nic za bardzo się tu nie dzieje. <laughs> Spróbujmy może inny układ wgrać, dlaczego nie? Saturn, jego księżyce, Jupiter, jego księżyce. Planety i wszystkie księżyce. To będzie ciekawe, bo to będzie dużo zajmowało. Jesteśmy... Układ planetarny nasz kochany. Znajdźmy Ziemię. Tak, jest Ziemia. Jest księżyc wokół niej. I przyspieszmy to i zobaczmy, co się będzie działo. Co to było? <laughs> Coś mi mignęło. Właściwie. Obserwatorium Chandra. Spacecraft. To jest... Ej, fajnie. No, mamy też sztuczne księżyce, jak widać. Wow, no ten to jest kurdupel. O tak, no nie wygląda dokładnie jak byśmy się chcieli spodziewać. Uhu. Właśnie minęła nas Ziemia. Tam księżyc. Ciał, jak widzimy, jest bardzo dużo, więc mamy również takie bardzo, zobaczcie, mamy też takie bardzo skomplikowane ciała. Zatrzymajmy to. Znajdźmy jakieś ciekawsze, nie wiem, Io na przykład. Gdzie jest Io? Jest Io. Io jest księżycem, jak wiecie, Jowisza. Wow, wow, co tak blisko? Zobaczmy, jak wygląda z jego perspektywy ten układ. <laughs> Oto wielka, mijająca nas planeta.
Cały układ. Proszę, jak to pięknie wygląda. Jest więc dość szeroko i ciekawie. Zobaczmy, co będzie, jak zatrzymamy ten układ. Jeszcze zmniejszmy trochę czas, żeby to nam nie latało tak szalenie głupio i niezwykle. A teraz sprawdźmy, co będzie, jak wejdziemy do Jowisza. Jak zwiększymy jego masę, na przykład zróbmy go 5 razy cięższym. I już po księżycach. To było szybkie. Ganimedes chyba też się rozwalił. Zobaczmy, jak to wpływa na ciała inne. Przyspieszmy ten układ. Oho. Kalisto chyba już odleciał. Jeszcze to przyspieszymy. Duże, ciężkie ciała grawitacyjnie, jak widzicie, wytrącają wszystko inne z równowagi. Ciekawi mnie, jak to wpłynie na... bo to są wszystko jego księżyce do tej pory. No nie jesteśmy na tyle daleko, żeby sięgnąć innych planet. Zresztą ja nie wiem dokładnie. Fuh, strasznie sporo tego tutaj. No, teraz jesteśmy już na takim większym poziomie. Zobaczmy, co będzie, jeżeli przeskoczymy na przykład na Uran. Uranus, yes, that's the one. Tutaj super. Coś mi chyba się zgięło. A, jakiś torrent tam coś ściągnął. O, jesteśmy teraz na Uranie chyba, nie? Tak, to jest Uran i jego księżyce. Spróbujmy zwiększyć, powiedzmy, do 20 Ziemi jego masę. Zobaczymy, co się z tym stanie. Pozmieniajmy jeszcze trochę innych fajnych rzeczy. Na przykład weźmy Marsa. To nas wyśle przez cały układ. Powiedzmy, zmienimy jego gęstość. Zmniejszmy do, albo nie, zwiększmy do powiedzmy 6.
Ja nie mam zielonego pojęcia, co właśnie robię. O, masa też już się zmieniła. No i co jeszcze? Możemy na przykład spróbować... Odpalmy to i zobaczymy, co się będzie działo. Tylko zróbmy to z perspektywy Słońca. Nie Mars Sun, tylko Sun. Układ leci. Przyspieszamy. Części Księżycu już nie ma, jak zapewne wiecie. Uhu! Coś tu lata Merkury, tak fajnie. Pallas. I Duna, nawet nie wiem, co to są niektóre z tych ciał. Pewnie jakieś większe asteroidy. O, tam coś się odbiło. <laughs> No pięknie. Niektóre z tych ciał to już... Zastanawiam się, czy któreś są na kursie kolizyjnym. Byłoby fajnie. Chyba niewiele pozmieniałem. Ale na koniec, żeby tak ten materiał fajniej wyglądał, zróbmy sobie nowy układ. Tylko że ów nowy układ, spauzowana symulacja pusta, będzie wyglądała tak, że ja sobie zrobię układ słoneczny wokół innej gwiazdy. Telefony, telefoniki, zawsze ktoś ma jakieś sprawy, prawda? Którą gwiazdę chcemy wstawić w centrum układu? Alderami. No, wygląda to ładnie. Ale może nie. Może coś mniejszego. Pollux. To, żem wybrał mniejszą. Betelgeuse. Jeszcze większej. Nie, nie, nie. Coś sensownego. Zobaczcie, jak... No nie, w sumie one są podobnej wielkości co Słońce. Dobra. Niech będzie ten Aldebaran. Oto nasze centrum układu. Aldebaran. Co możemy się o nim dowiedzieć? Bo teraz się już prawdopodobnie będziemy mogli dowiedzieć. Ostatnio był z tym problem. Teraz może też być. No dobra. Mniejsza o to. No to jest bardziej znana gwiazda. Damy jej masę, trochę zmniejszymy jej masę, powiedzmy tam 1,50 Słońca. Robi się nam dziwnie czerwona, nie wiem czemu. Ciekawe, czy to ma jakiś wpływ. Jej temperaturę, może zrobimy ją cieplejszą, czemu nie, nie? Przepraszam, może jakieś 2400.
Kelwinów. Bo to chyba w kelwinach jest, tak? Tak. Super. To jest velocity. Co to dokładnie było, bo już teraz nie pamiętam. Ale możemy temu dać na przykład, nie wiem, 5 metrów na sekundę. To jest chyba prędkość obrotu. Zobaczmy. Wolno. Jak na razie niech będzie, tak. Teraz jeszcze mogę wam pokazać light pulse. Tak wygląda light pulse, to jest prędkość rozchodzenia się światła od tej gwiazdy. W związku z czym, no mamy gwiazdkę, przydałyby się też trochę planet. Dlaczego nie zrobić tak, jak z planetami to bywa, czyli ten standardowy układ. Oto Merkury, dalej ustawimy Wenus, naszą kochaną Ziemię, Mars, może jeszcze kawałek dalej. I jak na razie wystarczy. Nie przesadzajmy, będzie tych planet 4, te nasze podstawowe. Teraz jeżeli chcemy na przykład, żeby... No Ach, ludzie mają dziwną manierę dzwonić do mnie, kiedy nagrywam. To co, Ganimedes. Wstawmy go na przykład na orbitę Merkurego. Żeby to zrobić, musimy przeskoczyć do Merkurego. I spróbować w... No kurde, ta planetka jest mała, jak nie wiem. Dione będzie orbitować wokół Merkurego. Na przykład jeden Minas, czemu nie? Też będzie orbitował wokół Merkurego. I powiedzmy, że Kalisto. O, no, trochę za duży. Japetus. Japetus i Japetus, nie wiem dokładnie. Czemu nie? Wokół... No, Wenus. Wenus ma jakiś księżyc, już nie pamiętam. Ale będzie wokół niej lecieć Pandora na przykład, nie? Czemu nie? W porządku. Teraz to wszystko możemy wziąć sobie, teraz przejdziemy do Ziemi. I tu wam pokażę taką jedną fajną, zabawną rzecz. Otóż nasza Ziemia chyba jest trochę za blisko Słońca. Tego naszego dużego. Aldebarana. <laughs> No jest tylko jeden księżyc, który może być wokół Ziemi orbitować. Jest to oczywiście Księżyc. Walniemy go trochę tak bliżej. Ale mamy tu jeszcze taką fajną rzecz. Możemy mianowicie dać planecie księżyce. Damy księżyce Saturna, bo te są najbardziej widowiskowe wokół Ziemi. Będzie to ciekawie wyglądało. Mam taką nadzieję przynajmniej. To jest Ziemia. No i Mars nam został samotny, daleko od gwiazdy. Jeszcze będzie bardziej czerwony niż normalnie. Mars jest czerwony, bo jest żelazisty. Damy tobie pierścienie Neptuna. Ciebie orbitować będzie... co? Czajnik. Bo mogę. <laughs> A zrobimy ich kilka, bo co? Bo możemy. I teraz z perspektywy Marsa zobaczymy, jak ten układ zacznie latać. Przyspieszmy to trochę. Mamy orbitujące wokół niego, wokół Marsa orbitujące czajniczki, <laughs> które latają wokół czerwonej planety. Ciekawi mnie, jak to wygląda z perspektywy Aldebarana, czyli przeskoczymy do najwyższego, najcięższego ciała. I stworzyliśmy układ planetarny. Wiecie co, ja go nawet mi się kurde podoba. Wrócimy do niego może w którymś z następnych nagrań. Więc spróbujmy go zapisać. Możemy go zapisać, nazwiemy go jak? Aldebaran. Aldebaran i planetki. Bo co? Więc jest to symulacja, w której wokół jednej wielkiej gwiazdy... No, więc planetki zapisane i tak sobie nasz układzik lata. Podoba mi się. Mam nadzieję, że wam też. Raz jeszcze polecam wszystkim Universe Sandbox. Było miło. A na pożegnanie Mars i jego czajniczki. O, ale fajnie to wygląda, kurde. <laughs> To na razie, cześć!